Witajcie kochani. Pozdrawiam Was z miejsca, które jest bardzo bliskie memu sercu, czyli z rozgłośni Polskiego Radia w Katowicach, aby opowiedzieć o wydarzeniu, które również jest mi bardzo bliskie, a mianowicie o Śląskim Festiwalu Nauki Katowice 2021. Właśnie teraz jest czas, aby zgłaszać się do festiwalu, deklarować swoje aktywności, zastanowić się, co takiego chcecie pokazać w kwietniu 2021 roku. Ale uwaga, zastanówcie się, jak pokazać, to będzie kolejny stopień trudności, jak pokazać to, co chcecie zaprezentować w formie hybrydowej. Być może trochę na festiwalu osobiście, być może również online, ponieważ nie wiemy, jaka będzie sytuacja epidemiczna w Polsce i w ogóle na świecie wiosną przyszłego roku. A zatem zastanówcie się, wymyślcie, no i zgłoście się. Wszelkie szczegóły techniczne związane ze zgłoszeniami do Śląskiego Festiwalu Nauki Katowice znajdziecie oczywiście na stronie festiwalu, która zapewne gdzieś tutaj wokół mnie się wyświetli. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia i do usłyszenia.